Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Gabrielu, módl się za nami. Święty Pawle, módl się za nami. Tematem naszej refleksji jest codzienność i uświęcanie naszej codzienności. Codzienność jest tą przestrzenią, która jest nam dana, abyśmy spotykały w niej Pana Boga. Pan Jezus przechodzi obok nas, przechodzi przez nasze życie i daje nam łaskę tu i teraz, abyśmy dobrze wypełniły nasze codzienne obowiązki, obowiązki naszego stanu, obowiązki w naszej pracy, w naszym domu, nasze relacje z mężem, z dziećmi, z przyjaciółmi, ze współpracownikami, aby to wszystko stało się narzędziem naszego uświęcenia, uświęcenia innych i ta codzienność nasza, czasami żmudna, czasami rutynowa, czasami męcząca, staje się naszą drogą do nieba, naszą drogą do świętości. W Piśmie Świętym mamy piękne przykłady kobiet, które żyją swoją codziennością. Mamy dom Marty, Marii i Łazarza w Betanii, dom, do którego Pan Jezus często przychodził, bo tam znajdował spokój, odpoczynek, tam znajdował dobrą atmosferę, dobry posiłek, miejsce, gdzie mógł odpocząć, gdzie mógł przebywać ze swoimi uczniami. Mamy mistrzynię życia codziennego, czyli Maryję, która przez swoją codzienność, przez wypełnianie zwyczajnych obowiązków matki, żony, kobiety, pokazuje nam, że istotą naszego życia jest miłość i że każda rzecz staje się święta, kiedy jest ofiarowana Panu Bogu. Nawet najmniejsza czynność, każda praca, nawet najmniejsza, wykonana w zaciszu domu, codzienna, rutynowa, prosta, staje się wielka i piękna, i ważna, i święta, kiedy wykonujemy ją z Panem Bogiem. Nie ma czynności, którymi Pan Bóg by się nie interesował. Dlatego naszym zadaniem jest odnaleźć tę radość, odnaleźć tę wielkość, odnaleźć tę pięk-, to piękno w naszej codzienności, w sprzątaniu, w gotowaniu, w relacjach z dziećmi, w naszej pracy codziennej. To wszystko są miejsca naszego spotkania codziennego z Chrystusem.
Nie możemy czekać, aż wydarzy się coś innego, aż coś się zmieni, że może dzieci urosną, będziemy miały więcej czasu, może zmieni się mąż, może kupimy nowy odkurzacz, będzie nam łatwiej, będziemy miały więcej czasu. Nie, to co jest nam dane, to jest tu i teraz. I ta chwila, którą mamy, ta, która nadchodzi w tym momencie, ona jest tą najpiękniejszą, najważniejszą i tą, którą w danym momencie mamy wykorzystać jak najpiękniej z wdzięcznością Panu Bogu, że ten czas dostałyśmy. Przyszłość nie należy do nas. Nie wiemy, co będzie, ona od nas nie zależy, nie mamy na nią wpływu. Przeszłość jest już za nami, nie możemy jej zmienić, ona już minęła, już pozostała, jest zamknięta. To, co od nas zależy i to, co należy do nas, to, nad czym mamy władzę, to jest nasza teraźniejszość. Ta teraźniejszość teraz jest może trudniejsza, może inna, bo wszyscy żyjemy w stanie jakiegoś zawieszenia, niepewności, oczekiwania. Świat na chwilę przystanął, nie wiemy, co będzie, borykamy się z różnymi trudnościami, czasem ogarnia nas lęk przed tym, co będzie. Ale właśnie ważne jest, żebyśmy ten szczególny czas wypełniły w sposób jak najlepszy, żeby on przyniósł jak najlepsze, jak najobfitsze owoce do nas, dla nas. Może to nie jest czas takiej aktywności jak na co dzień, to jest czas trochę uśpienia, czas trochę wyciszenia, ale może to jest czas, jak mówił święty Josemaría, żebyśmy rosły w głąb, żeby ten ograniczony aktywizm spowodował taki rozwój szczególny i nasze owoce wewnętrzne. Może mamy na to trochę więcej czasu, a może trochę więcej możliwości, a może właśnie jest więcej trudności i w tych trudnościach możemy odnaleźć nowe szanse. Musimy też uważać na to, co święty Josemaría nazywał mistyką gdybania. I, czyli takie myślenie, które sprowadza się do tego, że myślimy sobie, że gdybyśmy miały inne warunki, może gdybyśmy gdzie indziej mieszkały, gdyby dzieci były większe albo mniejsze, gdyby nasz mąż był inny, gdyby praca była inna, to byłoby inaczej. Mogłybyśmy wtedy przynosić lepsze owoce, mogłybyśmy więcej się modlić, mogłybyśmy być lepsze dla innych. To jest bardzo niebezpieczne i to też powoduje stratę czasu, stratę szans, stratę łaski. I tak ważne jest to, żebyśmy doceniły to, co mamy. Ktoś powiedział kiedyś takie bardzo znamienne zdanie.
Pomyśl sobie, co by było, gdybyś obudził się jutro z rana i miał tylko to, za co dzisiaj podziękowałeś. Ono może nas skłonić do takiego myślenia właśnie, że czasami nie doceniamy na co dzień tego, co mamy. Łatwiej nam jest często narzekać niż być wdzięcznymi, a naprawdę jesteśmy bardzo obdarowane. I może też ten czas obecny, kiedy jesteśmy pozbawione wielu możliwości, kiedy jesteśmy, mamy mniej możliwości ruchu, mniej możliwości rozrywek, kiedy musimy ograniczyć naszą działalność. Może ten czas jest też takim szczególnym czasem dostrzeżenia tego, co proste, tego, co zwyczajne i bycia wdzięczną za to, co jest. A może też powrotu do takich prostych, zwyczajnych radości, do prostego, zwyczajnego życia i takiego zobaczenia tego, jak jesteśmy obdarowane na co dzień. Każda rzecz staje się święta, kiedy jest ofiarowana Bogu. Jak to zrobić, żeby tę naszą codzienność ofiarować Panu Bogu? I żebyśmy w tej codzienności mogły wzrastać i żebyśmy mogły rozwijać nasze cnoty, żebyśmy mogły w tej codzienności zbliżać się do Pana, do Pana Boga. To są bardzo konkretne kwestie, o które możemy zadbać i które mogą nam pomóc. Przede wszystkim ważne jest, abyśmy zadbały o hierarchię wartości i żebyśmy miały czas na te rzeczy, które są najważniejsze. Aby to było, musimy mieć plan dnia. Często w codzienności ten plan dnia jest wymuszony przez no, godziny naszej pracy, godziny zajęć dzieci, godziny posiłków, karmienia, innych naszych czynności, których jest często bardzo dużo w naszym życiu. Musimy się dobrze zorganizować, żeby ze wszystkim zdążyć, żeby być we wszystkich miejscach, w których być powinnyśmy. A w obecnej sytuacji, kiedy jesteśmy tego pozbawione, często okazuje się, że nagle ogarnia nas pustka, nie wiemy, jak się zorganizować. Są osoby, które mówią o tym właśnie, że do tej pory wydawało im się, że są bardzo pracowite. A w momencie, kiedy one same muszą zdecydować o tym, kiedy wstać, jak zorganizować dzień, zaplanować ten dzień, a potem wypełnić ten plan, okazuje się, że ta pracowitość była złudna albo trochę iluzoryczna, bo jak nie mamy tych wszystkich działań, które wymuszają na nas aktywność, to jest nam bardzo trudno się zorganizować. Dlatego ważne jest to, żeby mieć ten plan, oczywiście elastyczny, umieścić w nim to, co najważniejsze i żeby tego planu się trzymać i tego planu przestrzegać. I żeby umieścić w nim szczególnie te rzeczy, które są nieoczywiste, które mogą uciec. Bo wiadomo, że musimy nakarmić nasze dziecko, musimy odpowiedzieć na jakieś telefony, yy, musimy pewnymi rzeczami się zająć, niecierpiącymi zwłoki, ale w tym wszystkim, w tym aktywizmie mogą nam uciec rzeczy ważne, ale takie, które nie są, nie są oczywiste i które nie zawołają o siebie, nie, nie, nie wymuszą jakby same swojego działania. I przede wszystkim zadbajmy o czas dla Pana Boga. To jest niezbędne, żebyśmy mogły spokojnie funkcjonować, żebyśmy zachowały cierpliwość, uśmiech dla innych. Musimy mieć tę chwilę, kiedy będziemy mogły spokojnie porozmawiać z Panem Bogiem, oddać Mu to, co, to, co mamy, czasem ponarzekać, lepiej ponarzekać przed Panem Bogiem niż przed mężem, czy dziećmi, czy, czy przyjaciółkami. Czas na myślenie, czas na refleksję, na zatrzymanie się. Teraz jest to trudne często, bo możemy mieć problem ze znalezieniem odpowiedniego miejsca. Nie tylko teraz, ale zawsze jest to trudne. Nie zawsze możemy iść do kościoła, ale nie czekajmy na to, aż warunki pozwolą. Nie czekajmy na to, aż dzieci dorosną i wyjdą z domu i będzie spokój. Nie czekajmy na to, aż kupimy większe mieszkanie i będzie miało oddzielny pokój, gdzie będzie można się zamknąć i pomodlić. Działajmy w tym, co jest tu i teraz. Może nie są to idealne warunki, nie, nie mamy możliwości zamknięcia się w kaplicy, nie jesteśmy zakonnikami ani zakonnicami, ale, ale ważne jest to, żebyśmy o ten czas walczyły. Może wcześnie rano, może wieczorem, może po południu, może z dziećmi, ale żeby mieć, mieć ten czas dla Pana Boga. Pamiętajmy też, że są z nami cały czas święci i nasi aniołowie stróże, warto się do nich odwoływać, warto modlić się do aniołów stróżów naszych dzieci w sytuacjach trudnych, ale też w sytuacjach łatwych, miłych, przyjemnych. Pamiętajmy o tej wdzięczności. I pamiętajmy na to, że nasza, o tym, że nasza wiara chrześcijańska daje nam cudowną możliwość ciągłego zaczynania od nowa. Kiedy coś było nie tak, popełniłyśmy jakiś błąd, straciłyśmy cierpliwość, możemy w każdej chwili zacząć od nowa. I to jest to, co daje nam wielką nadzieję. Bardzo ważne jest to, żebyśmy oprócz czasu dla Pana Boga zadbały o czas dla męża. To jest też kluczowa sprawa, a mąż nie zawsze upomni się o czas dla siebie. Czasami dzieci potrafią na nas wymusić to, czego potrzebują i wiadomo, że kiedy dziecko płacze, musimy się nim zająć, a mąż często nie płacze, zazwyczaj nie płacze i y, musimy też do tego naszego kalendarza wpisać czas na spotkanie z mężem. Czy w codzienności, codzienna herbata, poranna, wieczorna, może krótki spacer w odludne miejsce, jeżeli się y, uda, ale szczególnie teraz w czasie kwarantanny możemy ulec takim złudnym przekonaniom, że jesteśmy cały czas w domu i jesteśmy obok siebie i tego czasu mamy dużo. A może okazać się, że cały czas zajmujemy się swoimi rzeczami, swoją pracą, jakimiś innymi czynnościami i nie mamy czasu porozmawiać o tym, co głębsze, nie mamy czasu spojrzeć sobie w oczy, bo, bo cały czas jesteśmy w ruchu, jesteśmy w akcji. Nie ma kwarantanny od relacji małżeńskich i o te relacje musimy dbać w takich warunkach, jakie mamy. Przestrzenią szczególną, w której się uświęcamy i naszym najważniejszym miejscem jest, jest nasza rodzina. Pamiętajmy, że z mężem łączy nas sakrament. Ani z dziećmi, ani z naszym szefem w pracy, czy z szefową w pracy, ani z naszymi rodzicami czy przyjaciółmi nie łączy nas związek sakramentalny. I nie bez powodu małżeństwo jest sakramentem. I to nam pokazuje, co jest dla nas najważniejsze. To mąż jest najważniejszy i nasza relacja z mężem. Jest ona szczególnie ważna dla dzieci. <clears throat> Kiedy dzieci będą widziały, że między nami jest dobrze, że jesteśmy zgodni, że działamy zgodnie, w harmonii, wtedy one też będą szczęśliwe, wtedy one też będą dużo lepiej funkcjonowały. Dlatego też zadbajmy o te relacje, relacje rodzinne, relacje z dziećmi. Jesteśmy dużo więcej razem, nie zawsze mamy możliwość wyjścia nawet na spacer. Nie, zamknięte są centra zabaw dla dzieci, kina. Jest to czas, żeby wrócić do rozmów, do gier planszowych, do wspólnego przygotowania posiłku. Ważne jest to, aby w naszym planie dnia zawsze znalazł się chociaż jeden wspólny posiłek <clears throat> z całą rodziną, żeby był czas na rozmowę, na to, aby spędzić ten, ten czas, porozmawiać, może zaplanować, o czym będziemy rozmawiać, żeby każdy mógł poczuć się ważny i wysłuchany w naszej rodzinie. Jest to też kolejnym ważnym elementem naszej codzienności są inne osoby. My kobiety jesteśmy szczególnie predestynowane do tego, żeby być w relacjach. Potrzebujemy relacji, potrzebujemy innych osób i ten nasz geniusz kobiecy, o którym mówił Jan Paweł drugi, wiąże się właśnie z taką szczególną wrażliwością na drugiego człowieka, na to, co mu jest potrzebne, na wyczucie jego emocji, jego potrzeb. To nam pokazuje też Pismo Święte, Maryja, właśnie ta, która jest naszą mistrzynią, naszym wzorcem. Ona zawsze była w relacjach. Ona potrafiła zobaczyć, czego komu brakuje. Ona potrafiła w najdelikatniejszy sposób zadbać o to, o te inne osoby. Ona jest zawsze tam, gdzie jest potrzebna. Ona jest przy tych, którzy są którzy potrzebują jej pomocy, jej wsparcia. I warto oczywiście z uwzględnieniem męża i, i, i dzieci zadbać o relacje z innymi, o nasze przyjaciółki, o naszych rodziców zwłaszcza, o naszych bliskich, o to, żeby z nimi częściej rozmawiać. Zastanówmy się, jak często mamy kontakt z naszymi bliskimi, nasze rodzeństwo, żeby ich wesprzeć, żeby, żeby być przy nich, żeby też ten czas kwarantanny, ale nie tylko oczywiście, był takim czasem nawiązywania głębszych i bliższych relacji. Wiele z nas musi również podjąć pracę w domu. I to jest bardzo często trudne dla tych, które mają dzieci. Wiąże się to z koniecznością łączenia roli mamy i pracownicy i to cały czas w jednej przestrzeni domowej. Nie ma możliwości wyjścia do pracy i potem zostawienia pracy i powrotu do domu. Musimy tutaj ten czas dzielić pomiędzy pracę i, i dom i też dzielić tę przestrzeń domową pomiędzy zajęcia nasze zawodowe i zajęcia domowe. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, żeby te zajęcia domowe i, i zajęcia w pracy, żeby to jakby nie były takie dwie rzeczywistości opozycyjne, żebyśmy pamiętały, że to wszystko ma służyć jednemu celowi, ma służyć temu, żebyśmy były bliżej Pana Boga. I to nam pozwoli bardziej zachować harmonię, jeżeli będziemy z Panem Bogiem o tym rozmawiały i pytały Go na modlitwie, w jaki sposób mamy pogodzić te dwie rzeczywistości, to na pewno będzie nam łatwiej. Jeżeli będziemy pamiętały, że naszym celem jest właśnie dojście do, do nieba, naszym celem jest zbawienie. I każda czynność nasza, czy praca zawodowa, czy, czy zajęcia domowe, które też są naszą pracą zawodową, wszystkie te czynności mają nas prowadzić do Pana Boga. Ale kiedy już jesteśmy zmuszone do tego, żeby właśnie pracować w domu, żeby te czynności łączyć, warto znowu trzymać się tego planu dnia, zobaczyć, co możemy zrobić, w jakim czasie mamy ten plan, mamy ten czas na pracę, w jakim czasie czas na rodzinę i warto, żeby nasza rodzina wiedziała o tym, że jest jakiś czas i przestrzeń wydzielone na naszą pracę zawodową. Warto zadbać o porządek, o szczególne miejsce pracy, żeby to nie było tak, że nasze jakieś dokumenty są wszędzie, że pracujemy w kuchni, kiedy się da, że pracujemy gdzieś w jadalni. Może warto zadbać o jakieś miejsce pracy, o, o porządek w tym miejscu pracy, tak aby rzeczywiście również w sytuacji, kiedy jesteśmy zmuszone pracować w domu, żeby była to praca jak najbardziej profesjonalna.
Może trzeba podzielić się z mężem tym czasem pracy, że są godziny, kiedy my pracujemy, a mąż zajmuje się dziećmi, są godziny, kiedy mąż pracuje. To wszystko zależy od naszych możliwości i od, i od konkretnej sytuacji. Warto, abyśmy wiedziały, że, że właśnie, że Pan Bóg jest cały czas przy nas i że ta sytuacja, każda sytuacja naszego życia jest Mu bliska. Przy każdej sytuacji, w każdej chwili Chrystus jest z nami i w każdej sytuacji mamy łaskę, aby dobrze wypełnić te obowiązki, które, które są nam dane. Jeżeli chcemy, jeżeli zechcemy tę łaskę wykorzystać, nigdy nie jesteśmy, nigdy nie jesteśmy same. I ten, ta codzienność nasza może stać się rzeczywiście takim codziennym miejscem naszego, naszego spotkania z Panem Bogiem. Nie ma czynności, które byłyby poza Jego y, zasięgiem, na które, w których nie mogłybyśmy wypełnić coraz większą miłością, coraz większą nadzieją, coraz większą wiarą, ze świadomością tego, że uczestniczymy w wielkim dziele, wielkim dziele przybliżania świata do Boga. Mamy teraz wiosnę, przyroda budzi się do życia, kwitną kwiaty, zaczynają już kwitnąć powoli drzewa, powoli kwitną kwiaty i to jest też nasze zadanie. Mamy zakwitnąć w tym miejscu, w którym nas posadzono. W tych okolicznościach, w tych warunkach, w tym miejscu, z tymi osobami. Mamy tym osobom dać pokój, dać radość. Te osoby mamy przybliżyć do Pana Boga i my same w tych okolicznościach mamy zakwitnąć jak te kwiaty, które czasami kwitną w trudnych warunkach, ale w tym miejscu, gdzie zostały posadzone, kwitną i owocują. To jest zadanie dla nas na dziś. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Gabrielu, módl się za nami. Święty Pawle, módl się za nami. Święta Maryjo, nadziejo nasza, służebnico Pańska, módl się za nami.